What's up everybody, z tej strony KuTi i witam was w słonecznym Miami. Dzisiaj przeniesiemy się do 2010 roku. To właśnie wtedy ja zacząłem swoją przygodę z NBA. Od tamtej pory bardzo dużo się zmieniło. LeBron James jest już na ostatniej prostej swojej kariery, więc chyba jest to odpowiedni moment na to, by przypomnieć sobie jeden z jego najgorszych momentów NBA. Przybycie LeBrona do Miami i wygranie finałów w 2011 roku miało sprawić, że wszystko się zmieni, a on sam w końcu udowodni, że jest najlepszym koszykarzem w historii. No, nie wszystko wyszło po jego myśli. Sezon 2010-2011 w NBA wyglądał zupełnie inaczej. Dwight Howard grał w Orlando Magic, Chris Paul reprezentował jeszcze barwy Nowego Orleanu, a wszyscy czekali na to, co pokaże pierwszy pick z 2009 roku, czyli Blake Griffin z LA Clippers, który nie zaprezentował się w poprzednim sezonie przez kontuzję kolana. Jednak zanim sezon na dobre się rozpoczął, oczy całej ligi były zwrócone na słoneczne Miami. Na Florydzie właśnie powstała nowa superdrużyna. Yes, we did. Takim hasłem Miami Heat prezentowali swoich zawodników na powitalnej imprezie w 2010 roku. LeBron James i Chris Bosh dołączają do Dwayna Wade'a, by razem wygrywać mistrzostwa. Nie jedno, nie dwa, nie trzy, a sześć. Tak hucznie ogłaszali swoje zamiary. I szczerze powiem, mam lekkie ciarki, jak sobie oglądam te zapowiedzi. I nie wiem, czy to przez sentyment, czy po prostu było to takie dobre widowisko. Na pewno nie wszystkim się to podobało, bo Miami Heat z miejsca stało się najbardziej znienawidzoną drużyną w NBA. Skąd to się wzięło? Przecież zarówno Dwyane Wade, jak i Chris Bosh byli pozytywnie odbierani przez fanów. Głównym winowajcą tego zamieszania był oczywiście LeBron James, a raczej jego program w telewizji nazwany hucznie The Decision. Otóż LeBron James swoją decyzję o tym, w którym klubie będzie grał, ogłosił w ogólnokrajowej telewizji. Pierwszym i największym zaskoczeniem, które zelektryzowało ligę, było to, że James w ogóle postanowił opuścić drużynę, z której tak naprawdę pochodził. LeBron James pochodzi z Akron, a to 45 minut drogi od Cleveland. To był jak liść w twarz dla fanów i to nie tylko Cleveland Cavaliers. Miami mieli już zakontraktowanego Wade'a i Chrisa Bosha, a jako trzeci do tej drużyny dołącza LeBron James. Fani uznali, że LeBron poszedł na łatwiznę i połączył siły z innymi supergwiazdami, by wygrać łatwe mistrzostwo. Ten sam LeBron, który chciał zbić ze stołka samego Michaela Jordana, właśnie tworzy super drużynę. To się nie mieściło w wyobraźni fanów. Miami Heat stała się wrogiem publicznym numer 1 i nic nie mogło tego zmienić.
Zarówno zawodnicy, jak i sztab trenerski nie miał czasu na przejmowanie się kibicami. Wszyscy wiedzieli, jaki jest cel – mistrzostwo NBA. Dlatego też do sezonu przygotowywali się w bazie wojskowej. Dyscyplina, poświęcenie i zaangażowanie – takie wartości reprezentuje baza sił powietrznych w Hurlburt Field na Florydzie. I takie same wartości miała reprezentować drużyna Miami Heat. Miami rozegrali fantastyczny sezon mimo trudności na początku. Heat mieli trzecią najlepszą ofensywę i piątą defensywę w lidze. Z wynikiem 58-24 znaleźli się na drugim miejscu konferencji wschodniej. Cała wielka trójka Miami Heat rozegrała fantastyczny sezon. LeBron James był liderem drużyny i sezon zakończył, zdobywając prawie 27 punktów, 7 asyst i 7 zbiórek na mecz. Drugim punktującym drużyny był oczywiście Dwyane Wade, 25 punktów na mecz. A do tego Chris Bosh sprawdzał się idealnie jako trzeci lider zespołu, dokładając kolejne 19 punktów na mecz. Mimo fantastycznych statystyk LeBrona Jamesa nie udało mu się zdobyć MVP. Najlepszym zawodnikiem tamtego sezonu był Derrick Rose, który wyprowadził Chicago Bulls na pierwsze miejsce konferencji wschodniej. Na drugim miejscu byli właśnie Miami Heat, a zaraz za nimi na trzecim miejscu znaleźli się główni rywale Miami, czyli Boston Celtics. Natomiast po drugiej stronie Stanów Zjednoczonych, na konferencji zachodniej, prawie do samego końca o pierwsze miejsce biły się trzy drużyny. Ostatecznie San Antonio Spurs, czyli główni pretendenci do mistrzostwa, wywalczyli pierwsze miejsce. Zaraz za nimi na drugim miejscu znajdowali się Los Angeles Lakers, a trzecie miejsce zdobyli Dallas Mavericks. W swojej pierwszej rundzie w playoffach Miami Heat mierzyli się z Philadelphia 76ers i nie było w tych spotkaniach jakiejś większej historii. Wielka trójka Miami zaprezentowała swoje zgranie, zwłaszcza Wade i LeBron pokazali, jak dobrze rozumieją się na parkiecie. Sixers zdołali wygrać tylko jeden mecz w tej serii, jednak warto zaznaczyć dobre występy Jrue Holiday'a, który zdobywał 14 punktów na mecz, a miał wtedy tylko 20 lat. Teraz przed Miami czekał największy sprawdzian. Oto drużyna, która rok temu była bardzo bliska wygrania finałów NBA, czyli Boston Celtics. Ten sam Boston, który wyeliminował LeBrona dwa razy, w 2008 i w 2010 roku. Więc dla Jamesa był to osobisty pojedynek. Heat zaczęli z kopyta, wygrywając dwa pierwsze mecze u siebie, jednak Boston szybko odrobił straty, wygrywając mecz numer 3, głównie za sprawą heroicznego występu Rajona Rondo. Rajon doznał kontuzji łokcia, przepychając się z Wade'em w trzeciej kwarcie. Nie wyglądało to dobrze, a mimo to Rondo wyszedł na czwartą kwartę, dokańczając mecz i przyczyniając się do zwycięstwa Bostonu. Kontuzja łokcia jednak doskwierała mu do samego końca tej serii. W czwartym spotkaniu Paul Pierce był bardzo blisko, by wyrównać serię, jednak przestrzelił ostatni rzut i gra musiała przedłużyć się o dogrywkę. A tam po Bostonie nie było co zbierać. Wielka trójka z Miami dokończyła mecz, zdobywając 12 punktów w samej dogrywce.
Następne, czyli piąte spotkanie, miało rozgrywać się w Miami, a tam Heat byli do tej pory niepokonani. Było to fantastyczne widowisko, gdyby nie Wade w pierwszej połowie, który zdobył 23 punkty, to Miami mogłoby mieć problemy w drugiej części spotkania. Na szczęście dla Heat LeBron dołączył do zabawy w odpowiednim momencie. I to w jaki sposób? Po prostu musicie zobaczyć ostatnią minutę tego spotkania. LeBron najpierw załadował trójkę przed twarzą Pierce'a, potem wybrał mu piłkę przy podaniu, kończąc efektownie z góry. A na koniec w ostatniej akcji minął Paula i skończył mecz layupem z lewej strony prawą ręką. LeBron zdobył 7 punktów w ostatnią minutę tego spotkania, kompletnie dewastując Boston i zamykając tą serię w 5 meczach. Pierwszy personalny porachunek Jamesa z Bostonem został zakończony. Miami Heat wchodzą do finałów Konferencji Wschodniej pierwszy raz od 2006 roku. A tam mieli zmierzyć się z Chicago Bulls, którzy mieli już sposób na pokonanie Miami. Zrobili to w sezonie regularnym aż 4 razy. I tak właśnie to wyglądało w meczu numer 1. Chicago miało najlepszą defensywę w lidze, ale nikt nie spodziewał się takiej dominacji. Byki kompletnie zdewastowali Miami, wygrywając 103-82. A Derrick Rose przejechał się po Heat, zdobywając 28 punktów i rozdając 6 asyst. Miami nie miało wyboru, musieli zagrać tą samą bronią co Chicago. Postawili na defensywę, dzięki której ograniczyli wjazdy Derricka Rose'a pod kosz. To była bardzo dobra decyzja, gdyż jedynym problemem Chicago w tej serii było to, że brakowało im rasowego strzelca. Luol Deng i Derrick Rose to byli główni punktujący tego zespołu. Z tym, że Rose jest fatalnym strzelcem zza łuku. Dzięki zastosowaniu tej taktyki Miami wygrało kolejne 3 mecze z rzędu. Miami Heat właśnie stanęła przed szansą wyeliminowania Chicago w piątym meczu. Heat jednak przez całe spotkanie nie mogło przebić się przez dobrą defensywę Chicago Bulls. Na 3 minuty do końca gry Miami przegrywało 65-77, a potem stało się to. Dwyane Wade i LeBron James weszli na kolejny poziom. Obydwoje zaczęli rajd, który zakończył się zwycięstwem Miami. Heat wygenerowali 18 punktów w ostatnie 3 minuty spotkania, gdzie Chicago zdołali rzucić tylko 3 punkty. Niesamowity wyczyn sprawił, że Miami po raz kolejny zamyka serię w 5 spotkaniach. Miami Heat wchodzą do finałów NBA, a tu niespodzianka, bo szykuje się powtórka z mistrzostw z 2006 roku. Miami Heat stają naprzeciwko Dallas Mavericks, prowadzonych przez Jasona Kidda i Dirka Nowitzkiego.
Heat bardzo dobrze otworzyło tą serię, wygrywając pierwszy mecz. Cała wielka trójka z Miami zagrała na swoim poziomie. Po drugiej stronie Dirk Nowitzki z małym wsparciem od Shawna Mariona utrzymywał Dallas w grze. Dirk zdobył 27 punktów, ale przy tym doznał kontuzji. Zerwał ścięgno w środkowym palcu lewej ręki. Na szczęście dla niego to nie była ręka rzucająca. Dallas Mavericks udało się urwać mecz numer 2, który był zacięty do samego końca, choć nic na to nie wskazywało. Jeszcze na 7 minut przed końcem spotkania Dallas przegrywało 15 punktami, a później zaczął się rajd, który rozpoczął Jason Terry, a zakończył go nikt inny jak Dirk Nowitzki, trafiając game winnera na 3 sekundy do końca. Miami właśnie przegrało pierwszy mecz tego turnieju na własnym parkiecie. Teraz, jeżeli chcieliby ta seria wróciła do Miami, to musieli wyrwać chociaż jeden mecz na wyjeździe. I tak właśnie się stało. W trzecim spotkaniu, w którym brylował Dwyane Wade, zdobywając 29 punktów. LeBron James dołożył 17 punktów i 9 asyst, ale niestety przez jego straty w czwartej kwarcie Dallas wróciło do gry i znowu końcówka spotkania była na styku. Tym razem Chris Bosh zakończył te spotkanie po bardzo dobrym podaniu od LeBrona. Jednak już w tym meczu było widać, że Miami Heat gra poniżej swoich oczekiwań, a zwłaszcza LeBron James. Mecz numer 4 również zakończył się niskim wynikiem jak na NBA. 86-83 dla Dallas Mavericks. Dirk Nowitzki przed tym spotkaniem zmagał się z chorobą. Miał kaszel, gorączkę i ledwie przespaną noc. To też tłumaczyło jego słaby występ przez 3 kwarty tego meczu. Jednak Dirk odnalazł w sobie resztkę sił w ostatniej kwarcie, w której zdobył 10 punktów i zakończył spotkanie tym layupem. Jednak za to nic nie tłumaczy tego, jak grał LeBron James, który zdobył 8 punktów w całym spotkaniu. W kolejnym meczu Dallas kompletnie przejechało się po Miami, rzucając im 13 trójek i to w czasach, gdy trójki nie były jeszcze tak forsowane jak teraz. Dirk Nowitzki czuł się świetnie, właśnie dopiero co wyleczył się z choroby, a po stronie Miami LeBron znowu zniknął w czwartej kwarcie. Mecz numer 6 to była już tylko formalność. Dallas grało fantastyczną koszykówkę i bardziej im zależało na tytule. Dirk Nowitzki zdobył MVP za najlepszego gracza finałów i w końcu w wieku 32 lat zdobył swój upragniony tytuł. W dodatku rewanżując się Miami Heat. Dla Jasona Kidda również były to bardzo ważne finały, bo miał już 38 lat na karku i to był ostatni moment na zdobycie pierścienia. Miami było zdewastowane tą porażką, zwłaszcza LeBron James. W 2007 roku LeBron wyprowadził Cleveland Cavaliers do finałów NBA, by tam obserwować, jak mistrzostwo wygrywają San Antonio Spurs. Tym razem było tak samo. Zaczęto kwestionować, czy James faktycznie jest wybrańcem, czy tylko samozwańczym królem. Finały NBA z 2011 roku pokazały, ile warte są zespoły budowane na podstawie wielkich nazwisk.
To był największy blamaż LeBrona Jamesa, który już na zawsze będzie ciążył na jego spuściźnie. James przez 5 finałowych spotkań był cieniem samego siebie. W samych czwartych kwartach LeBron zdobywał średnio 3 punkty na mecz. W najważniejszych momentach gry LeBron James znikał, a wózek z napisem Miami Heat znów musiał ciągnąć Dwyane Wade. Jednak jak już zdążyliśmy się przekonać, LeBron pokonał demony przeszłości i zdobył swój upragniony tytuł w 2012 roku. Jednak fala hejtu, z jaką musiał się zmierzyć, była przytłaczająca. I to, jak bardzo LeBron zmienił się po finałach z 2011 roku, zasługuje na osobny materiał, który na pewno obejrzycie u mnie na kanale. Dlatego nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Tymczasem dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego. Bye!